Witam serdecznie na kolejnym gniocie w kolejny upalny dzień. Że upalny to pół biedy, ale jest strasznie sucho, nic u mnie nie chce padać. Już od wielu dni nie padało, teraz sprawdzałem pogody następnych parę dni. Też ma nie padać, nic nie zapowiadają, a u mnie z podlewaniem jest trochę problem, ale o tym w kolejnej części gniota. Dzisiaj zajmiemy się robieniem monitoringu na strychu i u królików. Na strychu przede wszystkim, bo znowu coś mi po strychu biega. Ja myślałem, że to perełka, tam ostatnio na parę dni wsadziłem kamerę, to tylko perełka się złapała, no ale teraz zamontuję ją tam porządnie, żeby większą część strychu obejmowała i zobaczymy, bo ostatnio słyszę lata tam coś, tak jak kot by myszę łapał. Ja patrzę, a perełka śpi obok mnie, czyli to nie ona. Może to ten kolega, który tam, wiecie, ostatnio był na drzewie, jakiegoś shortsa nagrałem, on się tutaj kręci koło podwórka, no ale na podwórko boi się wejść. A dlaczego się boi? No wiadomo, wiadomo dlaczego. Jeszcze się nie zaprzyjaźnił z tym kolegą, chociaż może kiedyś wypatrzy moment, że on będzie akurat w kojcu i zajdzie. Jak zajdzie, zje, to może będzie przychodził. No przydałby się tu jeszcze taki kotek, ale też nie bardzo chcę od kogoś brać, bo wiecie, nigdy nie wiadomo, jak tam się zetkiem polubi, z perełką, a może ucieknie. Najlepiej jakby, o, taka przybłęda była, to niech sobie zachodzi. Tylko szybciutko dwa słowa na temat bigosu. On teraz stygnie, już jest po ostatnim odgrzaniu. Już dodałem przecier pomidorowy, koncentrat pomidorowy, już się go objadłem, jest przepychota, naprawdę super wyszedł. Jest trochę kwaśny, jak ja nie przepadam za kwaśnym, ale ten jest tak trochę, no bo trochę tej kapusty kiszonej poszło. Te trzy kilo, co schudłem ostatnio, to zaraz mi wróci po takim bigosie. Niech on sobie przestygnie, to się go poporcjuje, może część zapasteryzuje, część zamrozi, ale tym nie będę Was już zanudzał, bo na moich gniotach temat bigosu śmiało mógł się już Wam przejeść. W pierwszej kolejności tą podstawkę sobie tutaj odkręcę przy tym karmniku. Nie będzie to zbyt skomplikowane zadanie, bardziej skomplikowane będzie to jakoś sensownie tam na strychu zamontować, bo na środku jest komin i chyba bardziej przy drzwiach zamontuję tą kamerę, żeby było widać, czy coś tam wchodzi, czy nie wchodzi drzwiami, bo wątpię, żeby jakąś inną stroną. O, róże! Dwie róże sadziłem na podwórku, dwie padły i podsypywałem i odżywki, wszystko. A tu proszę, róża wyrosła samosieja. To jakaś taka odmiana róży, ona nie ma takich kwiatków typowo jak róża. Trochę inne z tego, co patrzyłem na internecie, ale tam goście mi powiedzieli, jaka to odmiana. Także jakieś kwiatki z czasem powinny tu być. No kolce, kolce to ma fest, niech sobie rośnie, nie będę tego wyrywał. Tutaj też już same kwiatki zostały, przepielone były. Zobaczymy, czy coś z tego jeszcze będzie. Dobra, nie przedłużam, lecimy na górę. Powiem Wam, że wchodzenie po tej drabinie własnej konstrukcji nie jest ani najprzyjemniejsze, ani najbezpieczniejsze. Dobra, na bałagan tu nie patrzcie. Ta żywołapka To już ona tam jest zamknięta w sumie w kółko, bo się boję, że perełka mi się złapie. Ale patrzę, jak tu tą kamerę zamontować. Tutaj to jest za mała deska. A tak będzie bez sensu. Gdzie ta kamera tutaj leżała? Do tej pory ona ma montaż tak. O tak, żeby miała z tyłu, to by było trochę prościej. Jakoś tak by było najlepiej, że tutaj patrzyła, chyba że do góry nogami ją zamontujemy. Gdzieś do tego. Nie wiem, czy tak można. Ale pewnie tak. No, pokazałem wam, o tak do tego myślałem, żeby zamontować. Pewnie by się to mogło udać. Ta końcówka przykręcona. Teraz do tego spróbujemy przykręcić kamerę, żeby ona mi się tutaj nie obaliła i tak ją, o tak ją by było dobrze ustawić. Dobra, kamerę gdzieś odłożę, bo to dwie ręce by się przydały. Mam nadzieję, że coś tam widać. A ja przejdę tutaj z drugiej strony i tak, żeby patrzyła tutaj trochę na podłogę, trochę na drzwi. O, i wydaje się, że tak by było w porządku. No i dobrze tutaj widać. W ustawieniach znalazłem opcję. Dobra, wyłączę to, bo mnie słychać z tego i z tego. Yy, w ustawieniach znalazłem opcję, żeby odwracało obraz, także nie jest do góry nogami. Tutaj patrzy na drzwi. Tutaj mamy kamerkę. No i zobaczymy, czy coś tu się nagra, czy nie. Generalnie na strychu nie ma tragedii. Tu mam trochę tego. Jak to się nazywa? Styropianu. Może się kiedyś na coś przyda. Ale coś bym musiał tu pomyśleć. Jakieś szafki bym sobie chętnie tu zrobił, bo wszystkiego mam za dużo w chałupie. Już się po tych szafach nie mieszczę, ale to pierwszy krok to, wiecie, normalne schody. Pierwszy krok to był prąd tutaj zrobiony. Światło to już jest. No ale po tym nosić jakieś ciężary, różne rzeczy, to byłby kłopot. A gdzie ten łobuz poleciał? Nie widzę go. No gdzie on polas? Jest. Przytrzymaj mi drabinę na dole, bo ona się kolebocze. Dzięki. Drzwi zostawiam otwarte, niech tam się wietrzy. Powiecie, że znowu mi się szerszenie zalęgną, jak będzie otwarte. No właśnie się zalęgły, jak były zamknięte. Gdzieś znalazły sobie przejście. Pewnie z drugiej strony tam jest takie okienko licho zabezpieczone siatką. Na jakieś wejście sobie zawsze znajdą. O, tu trzeba by kiedyś tego kleju dociągnąć. W ogóle by tu trzeba było kiedyś elewację zrobić. Taka mi się podoba, z takich starych cegieł cięta. Ale to ile roboty. Jak ja bym to zrobił, to by pewnie wyglądało gorzej niż teraz, a i materiał pewnie dużo kosztuje. Ale kiedyś, kiedyś może jakoś tutaj się wyszykuję. Ale ja jestem niemądry. Normalnie można montować te kamery od tyłu, przecież ta druga jest tak zmontowana. Ten bolec można wkręcać tu albo tu. No ale dobra, już jest na strychu zrobione jak jest. A teraz lecimy do królików. O, królikom trzeba wymienić gałęzie, bo te już są takie nie najświeższe, a brzuski to u mnie nie brakuje. Można im naciąć jakiegoś patyka większego. Chociaż ten jeszcze, no już świeży nie jest, ale jeszcze się nie obsypuje. Co tam króliki u was słychać?
Wygląda, że wszystko w porządku. Jak się najpierw ganiały, łatka uciekała przed czarnym albo przed czarną, to teraz ona go zaczepia. Albo ją, bo dalej nie wiem, jakie to tam płci czy płcie mają. No dobra, bez przedłużania, a tutaj sobie zamontujemy u góry. Kamera jest, wkrętaczka jest. Kamerę tylko trzeba gdzieś postawić. O, postawimy sobie tutaj. O, popatrzcie sobie na króliczki. A ja będę montował w tym czasie. Pewnie króliki będą mnie dopingować, że będą w ukrytej kamerze. Jakby ktoś chciał króliki ukraść, to teraz będzie zabezpieczenie jakieś. Zaraz się przewalę z tą drabiną i tyle będzie z zabezpieczenia. No to u mnie to norma by była. I proszę bardzo, Francja elegancja, wszystko działa. Tutaj sobie wisi elegancko i obejmuje całą budkę. Będzie widać, czy w nocy tu nic im nie podchodzi, a na noc je oczywiście zamykam w tych budkach. O, drzwi im się pozamykały. Czasami tak się zdarza, nie wiem, od przeciągu, czy od czego im się te budki nieraz zamkną w dzień. Ale w nocy bardzo chętnie do nich wbiegają. Na początku się bałem trochę, że wiecie, nie będą chciały, trzeba będzie się tu z nimi ganiać, a tutaj jak się robi ciemno, to albo już same siedzą w budkach, albo tylko im wejdę tutaj na wybieg i lecą jedna do jednego, drugi do drugiego. Można je zamknąć i spać spokojnie, bo jednak trochę bym się obawiał, żeby tutaj latały. Zawsze, wiecie, coś się może zdarzyć w nocy. A tak to spokojnie sobie siedzą w środku. Kamery pomontowane, może nagra się tutaj ten dziki lokator, który nie płaci za swoje utrzymanie, do czynszu się nie dokłada, bo u mnie to wiecie, nikt darmo nie mieszka. On pilnuje podwórka, lisy przegania, perełka łapie myszy, kury dają jajka, a króliki to chociaż cieszą oko. A tam ktoś mieszka i się nawet nie chce pokazać. Chyba że już się wyprowadził, jak się tam zacząłem kręcić. Też jest taka możliwość, bo już ze dwa dni tam kroków nie słyszałem. Ale to wcześniej też tak bywało, że parę dni nie słychać. Potem słychać. O, i króliki ze sobą leżą elegancko. Ja wam pokażę, o co mi chodzi tutaj z tym ciężkim podlewaniem. Trawa skoszona i już wychodzą takie całe te piachu. Robi się żółta, bo jest krótka, trochę nie w porę, to skosiliśmy jedną stroną. To jest jedna strona medalu, ale wiecie, jak kosiliśmy, to zapowiadali, że jutro, pojutrze trochę popada, a tu wszystko poprzechodziło bokiem. Jakiś kwiatek ładny mi nowy urósł. Wszystko poszło bokiem. Wczoraj tutaj lałem wodę i lałem, naprawdę parę godzin. I patrzcie, jaka jest różnica. Od razu widać, że tu jest tak bardziej zazielenione, a tu mniej. Oczywiście już jest sucho. No i jest ten nowy wąż, podciągnąłem i tutaj mogę sobie z węża podlewać. To wczoraj masę wody tutaj wylałem pod ten żywopłot, bo strasznie by mi było szkoda, żeby on usechł. Ale patrzcie, no tyle wody tu wylałem. Dzisiaj słońce poświeciło. Wiór. Ale jak się troszkę głębiej wkopiemy, To widać, że jest tu trochę tej wilgoci pod spodem. No i teraz, póki tak gorąco i sucho, będę musiał podlewać codziennie. No podobno tak jest, że jak się zacznie podlewać, to już trzeba podlewać codziennie aż do pierwszych deszczy. Tutaj jest taki zraszacz, który kupiłem sobie wczoraj i powiem Wam, że to od chałupy jest strasznie daleko. Wydaje mi się, że jeszcze po drodze, znaczy na pewno po drodze jest ten wąż, który się kurczy i rozkurcza i że on trochę też zabiera ciśnienia. No i niestety jak dotąd dochodzi, to ta woda tutaj pryska, wiecie, tam na trzy metry może na bok. Za niskie ciśnienie już jest tutaj. No ja mam ten hydrofor malutki, no i nie nabija dużego ciśnienia. No i wszędzie u mnie w domu też jest nie za wysokie te ciśnienie. Takie do użytku codziennego to jest zupełnie wystarczające, czy tam do kąpania się pod prysznicem to nie ma problemu. No ale żeby podlewać, żeby mi sięgnęło od brzega do brzega, to ciężka sprawa i wczoraj naprawdę tutaj parę godzin się lało. Myślałem sobie, ale mi się tu błota narobi, ta błota to ledwo widać, tylko trochę słońca, wszystko od razu ten piach wciąga, nic tu wilgoci nie trzyma. No i ile się będzie dało, to coś będę tutaj polewał, może szczególnie tutaj, gdzie jest ta lepsza ziemia, bo tutaj jest dużo jakichś kwiatków wysypanych, część tam wschodzi, coś tam rośnie. O, tutaj ten, tu nagietek podobno był. No mniejsza z tym, no ale patrzcie, jaka suchizna tu się robi. I zaraz znowu trzeba będzie tutaj, nie wiem, orać trawę, siać, bo całego tego nie ma opcji podlać. To bym musiał mieć tych zraszaczy z dziesięć i całą noc chyba lać i, i to ciśnienia by mi nie starczyło. No i tak w kółko, aby żywopłot uratować przez te upały, to będzie dobrze. No codziennie tą godzinkę na ten żywopłot wieczorem będę musiał poświęcić. Teraz to jeszcze za gorąco, żeby to podlewać. No obawiam się trochę o tą trawę i za bardzo nie widzę wyjścia z tej sytuacji, bo no za duże jest te podwórko, za duże podwórko, a za małe ciśnienie, jakiego nie wymyślę zraszacza, nawet ten impul, ten pulsacyjny na tej nóżce, no to on niby w miarę daleko sięgał, ale tej wody na tą ziemię spadało tyle co nic, godzinę się kręcił, a ta ziemia nawet wilgotna za dobrze nie była, no bo jak ma duży rozrzut, to wiadomo, w jedno miejsce mało wody spada. No i taką mam zagwozdkę, no ale co, no nie wiem, jakieś ognisko może rozpalę tam, żeby deszcz spadł, albo jakieś tańce zrobię na bazie, żeby te deszczu kiedyś były podobno takie, żeby deszcz przywołać, ale słaba opcja, żadne prognozy pogody nie zapowiadają tego. I patrząc na niebo, to coś mi się wydaje, tak nie jestem pewny, ale coś mi się wydaje, że chyba dzisiaj nie będzie padało po tych chmurach, co tu widać. O, jaka się poszła kąpać, to szybciutko zajrzymy, czy kury jej jajek nie podonosiły, żeby tam, wiecie, nie było jakiegoś problemu. Tutaj wszystkie gniazda zajęte, epidemia kwok, ciąg dalszy oczywiście. No co zrobić, za dużo tu nie chcę jej gmerać.
Raz, dwa, trzy, cztery, nie, sześć jajek co miała, to ma. Na szczęście nie dokładają, mimo że ostatnio gniazdo pomyliła. A u was jak tam? Z nimi walka to jest ciężka. To wystarczą dwa, trzy jajka w gnieździe, już się rozkokoszą i siedzą. No niech siedzą, zobaczymy, co z tego będzie. Ja już jajek to praktycznie, no już prawie nie mam, jakieś pojedyncze sztuki, bo jak jest osiem kwok, no to słaba opcja i to wiecie, te kwoczą, co się dobrze niosły. To jedna sprawa, a druga, że chętnych na kurczaki to u mnie nie brakuje. No może jakby ko- same koguty się wylęgły, to byłby troszkę problem, ale też nie jakiś duży. Niech siedzą, mam nadzieję, że wychowają, no ostatni gwizdek mają na siedzenie. Nie będę im zabierał, bo no bo niech idą w świat te kurczaczki ode mnie, bo ładne rosną, jak te kurki. Ta jest taka ładna kurka i ta ma taką grzyweczkę ładną, jakie grzeczne, spokojne. To niech dobre geny przekazują, niech idą w świat. Ta mała gąska w końcu trochę poszła do góry. No rośnie, rośnie. Goni towarzystwo. Te, te duże to są większe od tej kury, co je prowadzają. No jeszcze nie wiem, dzień, dwa się wstrzymam, żeby ta malutka jeszcze sił nabrała. I już pójdą do wszystkich. Nie ma sensu ich tu trzymać w tej małej klateczce. No ale o tą małą się jeszcze obawiam. No jeszcze chwilkę, a też nie chcę ich rozdzielać. Woda oczywiście już cała zachlapana i te większe już się kąpią w tym dużym. Trzeba będzie im wymienić za chwilę, ale tak naprawdę to im wymieniać można tą wodę, wiecie, co pół godziny. Także już tak wymienię z dwa razy na dzień i powinno im wystarczyć. O, a może wcale się tak źle nie niosą, tylko się niosą po kątach jak zawsze. Tutaj w drewutni znowu zaczęły. Już tu ileś czasu nie było jajek. A propos tej drewutni, to tu trzeba wysprzątać, wszystko ogarnąć, bo to jest fajne pomieszczenie, tu można rzeczy pomieścić, a taki bajzel mi się zrobił. Trzeba te deski uporządkować, gdzieś to poumieszczać, co się nie nadaje, to powywalać, jakieś połamane skrzynki, różne cuda. Już nie mówię tutaj za tym oknem. No to na dniach będzie misja tutaj to poogarniać. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja lecę zaraz, dokończę robotę z bigosem, pomrożę, popasteryzuję, ale jak już mówiłem, nie będę was tym zanudzał. No najbardziej mnie ciekawi ta kamera na strychu, czy w końcu się tam nagra ten dziki lokator, czy się nie nagra. No bo coś tam ewidentnie słychać, chyba że to jakaś mysz mutant, ale to by musiała być wielkości kota chyba, żeby tak tupać. Albo takie wrażenie, bo tam są te płyty O S B, może się ruszają. Ciężko, ciężko powiedzieć, mam nadzieję, że nagrania z kamery to wyjaśnią. Tak teraz się zastanowiłem, jak z tej strony nic nie złapię, to w drugą stronę na cały strych ją umieszczę, ale to za parę dni zobaczymy, czy tutaj się będzie cokolwiek działo. A z wami się żegnam, zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć!